Witam wszystkich, słuchajcie moi drodzy. Kolejny Ford, Ford Fiesta jeden sześć H D I. Yy, zobaczcie, co tu się dzieje. To oczywiście jest mm, opcja wizualna przed jakąkolwiek naprawą, bo w tej chwili jest to wyjęte, jeśli chodzi o wtryskiwacze. Zobaczcie, co tam się dzieje w środku. Nie wiem, czy będzie widać. Tutaj tulejki nie ma. Po prostu wyszła razem z wtryskiem. Z reguły te wtryski wychodzą normalnie, bezproblemowo. Tutaj w tym przypadku naprawdę były, były problemy. Trzeba było wykręcać cewki, zakładać ściągacz udarowy, żeby je wyciągnąć do góry. No, sporo było tutaj zabiegów fizycznych, żeby wytargać je do góry, co w tym przypadku spowodowało wyrwanie tulejki. A już Wam pokazuję dlaczego. Zobaczcie, tu mamy te wtryski. Przyszły oczywiście nowe po regeneracji. Wszystko zgodnie z technologią Boscha. I to jest ten jeden, który został zespawany z tulejką. Nie wiem, czy to jeszcze ta tulejka jest. Może będzie. Jest. Spójrzcie. To jest ta tulejka. Ona musiała być szlifowana, żeby się odkleiła od wtrysku. Tak to wygląda. Tak on wygląda. Oczywiście ten korpus nie dyskwalifikuje tego wtryskiwacza do dalszej naprawy. Wszystko zostało zregenerowane zgodnie z tym, co zaleca producent, czyli Bosch. Przychodzi wszystko od autoryzowanego przedstawiciela marki Bosch, gdzie te wtryski są zawsze regenerowane. Tak wygląda wtryskiwacz, jest zaplombowany z zaślepkami. Każdy jeden dostaje protokół stanowiska probierczego, czyli data, kto był diagnostą, z imienia, nazwiska, wszystkie dawki, nowe oznaczenia kodów I M A. Także tak to wygląda, pełna regeneracja. Jeśli coś jest zepsute, zużyte, również zostaje to dołączone do wtryskiwaczy, które przychodzą po regeneracji. To w tym przypadku jest cztery końcówki wtryskiwaczy i tak to wygląda. My zawsze robimy to tylko i wyłącznie w autoryzowanym punkcie. Oczywiście koszty są, ale jest to zrobione zgodnie z tym, co należy zrobić. Oczywiście każdy ma swój wybór, klient może przywieźć też swoje, ale my w tym momencie nie odpowiadamy za jakość wykonania usługi samej regeneracji. Yy, oczywiście może być pan Krzysio, pan Zdzisio, który to robi gdzieś tam w stodole. Każdy ma yy, swoich ludzi, którzy im to robią. Ja nie wnikam, każdy ma wolny wybór, płaci za coś, co mu odpowiada cenowo, niekoniecznie jakościowo. Także w naszym przypadku nie ma żadnych kompromisów, wszystko jedzie tam, gdzie to ma być zrobione tak jak należy, z gwarancją yy, podpisaną ze wszystkim, z protokołami, z pełną dokumentacją, którą dostaje właściciel pojazdu po odebraniu auta po naprawie. Także wszystko będzie nowe, nowe, yy, nowa tulejka, nowe uszczelnienia tulejki, nowe śruby, to wszystko będzie oczywiście wymyte, wyczyszczone, dopieszczone i dopiero później będzie oddane wszystko właścicielowi, tak jak powinno być to zrobione yy, w końcowym etapie.